Cześć, z tej strony Damian. Oglądacie zapewne dużo filmów, jak ludzie wspinają się w górach. I powstaje pytanie, jak zacząć tą przygodę? Na początku swojej przygody na pewno każdy z nas musi odwiedzić to miejsce, czyli ściankę wspinaczkową. A jesteśmy w Warszawie na jednej z najwyższych w Polsce ścian wspinaczkowych, Arena Wspinaczkowa Makak. Gdy w okresie zimy na skałach wspinać się nie da, ludziom tego wspinania po prostu zaczęło brakować. Dlatego zaczęły powstawać ścianki wspinaczkowe, potocznie zwane panelem, bo właśnie z takich sklejkowych paneli jest ta ścianka zbudowana. W panelach odnajdujemy takie dziury z gwintami, a do tych dziur routesetterzy przykręcają chwyty. Zapytacie zapewne, kto to jest ten wspomniany routesetter. Jest to osoba, która bierze skrzynkę chwytów w jednym kolorze i zazwyczaj inspirując się tym, jakie ruchy wykonywała w skałach, tworzy drogi wspinaczkowe. Bierze chwyt, krętarkę i zazwyczaj w jednym kolorze tworzy sekwencję ruchów, bo o to chodzi we wspinaniu na ścianie, by powtórzyć drogę tak, jak wymyślił ją routesetter, czyli po kolorze. A to wszystko jest oczywiście wycenione w różnych skalach. Te różne ścianki, różne zasady. Można wspinać się po wszystkich chwytach, ale esencją jest jednak się wspinanie po tym, co wymyślił routesetter. Sama budowa ścianki wspinaczkowej też próbuje odwzorowywać skalną rzeźbę. Mamy tutaj takie formacje jak połóg, pion, wszelkiego rodzaju przewieszenia, filary, kanty, zacięcia. Znajdziemy tu wszystko, szczególnie na Makaku. <laughs> Wspinaczka to sport jak każdy inny i do uprawiania jego potrzebujemy wygodnego stroju, więc pamiętajcie, by na pierwszy raz na ściankę zabrać po prostu wygodny sportowy strój. W przypadku pierścionków, obrączek zostawmy je w szatni, a długie włosy zepnijmy w kucyk. Jest też ten nasz nieszczęsny telefon, z którym ciężko nam się rozstać w dzisiejszych czasach, ale lepiej zostawić go na ten moment w szatni, bo nikt nie chce dostać w głowę telefonem z 18 metrów. I oczywiście najwygodniejszym strojem są szyte stricte pod wspinaczkę spodnie, których Uwierzcie, wręcz nie czuć na tyłku. Kolejnym zagadnieniem są buty wspinaczkowe i na wielu ściankach mamy możliwość wypożyczenia prostych i wygodnych modeli, które na pierwszy raz są wręcz idealne. A jeżeli nie macie ochoty wypożyczać takich butów, to na pierwszy raz warto zabrać ze sobą po prostu zwykłe sportowe buty lub trampki. Jeżeli jednak planujecie kolejne wyjścia na ściankę, to warto jak najszybciej zaopatrzyć się we własne obuwie, bo precyzja wspinania się w nich w porównaniu do zwykłych butów jest zupełnie nieporównywalna. Szczególnie na tych małych stopniach. Kolejnym zagadnieniem to zakup swoich butów i dobranie ich do własnej stopy. Najlepiej wybrać się do stacjonarnego sklepu, gdzie te buty mamy na półce i możemy je po prostu przymierzyć. A wykwalifikowany sprzedawca spróbuje nam coś dobrać. Nie ma na to złotej rady. Moja jedyna to pierwsze buty powinny być wygodne. Bez butów wspinaczkowych jeszcze sobie jakoś poradzimy, ale bez uprzęży wspinaczkowej może być już trochę trudniej. Na szczęście można je wypożyczyć na ścianie. Jeżeli chodzi o zakup swojej uprzęży, to tak naprawdę do wyboru, do koloru. Jedną z rzeczy, na którą na pewno musimy zwrócić uwagę, to to, żeby łącznik takiej uprzęży był ruchomym elementem i jak sama nazwa wskazuje, łączył część biodrową z częścią udową. I kolejną rzeczą, na którą można zwrócić uwagę, to to, czy właśnie te pętle udowe są regulowane. Tutaj jest uprząż, która tego nie ma, a tutaj uprząż, która regulację ma. I to tak naprawdę jedna z głównych różnic między uprzężami. I to kwestia tak naprawdę waszego wyboru, gdzie będziecie tej uprzęży używali. A waga, szerokość pasów to tak jak z butami. Trzeba przyjść, przymierzyć i zobaczyć, czy jest nam mniej wygodnie. A podczas wspinania na naszej uprzęży powinno się znaleźć tylko to, co jest nam potrzebne, czyli generalnie nic. Na wyposażenie każdego wspinacza prędzej czy później trafi taki woreczek na magnezję. Nosimy w nim taki biały proszek, który zapobiega poceniu się naszych dłoni podczas wspinania. I jak powszechnie wiadomo, działa też na naszą psychę.
Na sztucznych ściankach wspinaczkowych rozróżniamy kilka rodzajów wspinania. Jest to bouldering, jest to wspinanie na wędkę z górną asekuracją, wspinanie z dolną asekuracją, czyli prowadzenie oraz wspinanie na czas. Bouldering to rodzaj wspinania, gdzie wspomniana uprząż w ogóle nie będzie nam potrzebna. Wystarczą nam buty wspinaczkowe, worek z magnezją. Oczywiście nie bierzemy go ze sobą, bo zeskakiwanie z bouldera zawsze kończy się wielką chmurą wysypanej magnezji. Wspinamy się tutaj po krótkich problemach wspinaczkowych, które zazwyczaj są troszkę bardziej siłowe niż normalne wspinanie. A po skończeniu takiego problemu boulderowego zeskakujemy po prostu na materac. Wspinanie na wędkę, czyli wspinanie z górną asekuracją, to rodzaj wspinania, kiedy my jesteśmy przywiązani do liny przewieszonej przez górne stanowisko, a nasz asekurant ma za zadanie wybierać poprzez przyrząd asekuracyjny ową linę. Jest to bardzo bezpieczny rodzaj wspinania, oczywiście po wcześniejszym przeszkoleniu. Wspinanie na wędkę, kiedy asekurant wybiera dobrze linę, nie wiąże się z żadnym ryzykiem odpadnięcia. Nawet gdy puścimy się ściany, będziemy mniej więcej na tej samej wysokości. Mówiąc o wspinaniu na wędkę, można to porównać do używania takich automatów asekurujących. Pojawiają się one coraz częściej na naszych polskich ścianach. Po prostu bierzemy taką taśmę, przypinamy do łącznika naszej uprzęży, sprawdzamy oczywiście, czy się poprawnie zamknął i wspinamy się. I warto na początku, oswajając się z tym urządzeniem, odpaść sobie niziutko, by zobaczyć, jak to będzie. Bardzo często na ściankach widać zakłopotanie u góry i nawet lekką panikę, gdy ktoś wejdzie na górę i po prostu boi się na tym urządzeniu odpaść. Podczas używania tych przyrządów, tych automatów asekurujących, ważne jest to, byśmy wspinali się w linii, w której ten automat jest zawieszony. Czyli po prostu, gdy wybrałem sobie szarą drogę, bo jest w linii właśnie automatu, to wspinam się tylko po tej szarej drodze i po drogach, które są tutaj w jej okolicy. Częstym błędem, który widać na ścianach, jest to, że wspinacze uciekają sobie trochę z drogi, trawersując na przykład, bo tutaj łatwiejsze chwyty czy coś w ten deseń i powstaje takie coś jak wahadło. Jak widzicie, nie jestem w linii mojego urządzenia asekurującego, a odpadnięcie w tej sytuacji grozi dużym wahadłem. W momencie, gdy będzie ktoś tam na tej drodze, mogę go po prostu niechcący zgarnąć ze ściany.
Prowadzenie to wspinanie z dolną asekuracją i jest to rodzaj wspinania, kiedy my jesteśmy przywiązani do liny, która leży na dole i poprzez przyrząd asekuracyjny nasz asekurant nam ją musi na bieżąco wydawać. A naszym zadaniem jest oczywiście wspinanie się, ale po drodze musimy wpinać się w ekspresy. To wspinanie również jest bardzo bezpiecznym wspinaniem, ale musimy opanować kilka dodatkowych elementów i oczywiście polubić się z lotami. Bo to wspinanie wiąże się z tym, że gdy jesteśmy nad ekspresem i stracimy siły i po prostu odpadniemy od ściany, po prostu odbędziemy tak zwany lot. Wspinaczka na czas to wspinanie, którego nie jesteśmy w stanie tutaj pokazać, bo nie mamy tutaj standardu tak zwanego, a standard to układ takich samych chwytów w takim samym ułożeniu na całym świecie, a zadaniem wspinacza jest po prostu przewspinać się po tym jak najszybciej. Kolejnym elementem naszego wyposażenia stanie się w pewnym momencie przyrząd asekuracyjny. Jego również można wypożyczyć na ścianie wspinaczkowej, gdy przyjdziemy pierwszy raz. Będzie on nam potrzebny po prostu do asekuracji na wędkę oraz do wspinania z dołem, czyli podczas prowadzenia. Na szczęście asekuracji na wędkę można się nauczyć dość szybko podczas wstępnego szkolenia, które przeprowadzić nam może operator ściany. Trochę trudniej opanować asekurację dolną, czyli wspinanie z prowadzeniem. Zalecam w tym przypadku wybranie się na kilkudniowy kurs, gdzie pod okiem instruktora dowiemy się o różnych rodzajach przyrządów asekuracyjnych. Nauczymy się przede wszystkim wydawać bezpiecznie linę, nauczymy się odruchów i dowiemy się o wszelkich zagrożeniach, jakie na nas czekają. Bo musicie wiedzieć, że wspinanie to bardzo bezpieczny sport, ale gdy mamy odpowiednie przeszkolenie, bo najczęstszym błędem to właśnie człowiek, a sprzęt i jego użytkowanie trzeba opanować w perfekcyjny sposób. Kiedy wspinanie wciąga nas już na maksa i czujemy, że to jest ten sport i gdy opanowaliśmy już na kursie podstawy asekuracji z górną asekuracją, z dolną asekuracją, moją pewną radą jest wybranie się na sekcję wspinaczkową. To są regularne treningi pod okiem instruktora, które pomogą Wam poznać tajniki techniki wspinaczkowej i na pewno wprowadzą Wasze wspinanie na nowy poziom.
W pewnym momencie naszej wspinaczkowej zajawki przyjdzie pomysł na pierwszy wyjazd w skały. A jak postawić w nich swoje pierwsze kroki, dowiecie się w kolejnym filmie z tej serii. Zatem do zobaczenia.